Now I would like to ask you to take the place in the audience, and I would like to ask, I will skip to, into Polish because it will be more understandable for some of us, and um, I hope we have the we have a very good translation, so it will be understandable for all of us.
A teraz pragnę zwrócić się do Państwa z prośbą o zajęcie miejsc na widowni, a ja przejdę na polski, bo będzie to bardziej zrozumiałe dla wielu z Państwa. Mam nadzieję, że mamy dobre tłumaczenie, więc wszyscy zrozumieją.
I would like to ask two people to the scene.
Więc poproszę dwie osoby.
Professor Jan Rydel. I would like to come to see you here
Zapraszam na scenę profesora Jana Rydla. Chcę zobaczyć pana profesora na scenie.
and to take a place here.
Proszę zająć miejsce.
And the second person, Profesor Zdzisław Noga.
A drugą osobą, którą pragnę zaprosić na scenę, to będzie profesor Zdzisław Noga.
Teraz już będę mówił po polsku. Jan, wejdź proszę i usiądź. Siądź proszę, mamy wodę, bo ci się przyda. Siadaj proszę. <laughs> Drodzy Państwo, postaramy się w krótkim, w krótkich słowach powiedzieć, dlaczego to się dzieje, co się dzieje. Zacznę od tego, że pan profesor Zdzisław Noga opowie, dlaczego zaprosiliśmy pana profesora Rydla tutaj między nas.
Dzień dobry Państwu. Zaprosiliśmy pana profesora Jana Rydla, ponieważ mamy dla niego niespodziankę. I tą niespodzianką nie jestem ja. Tą niespodzianką jest księga, którą przygotowaliśmy dla pana profesora z okazji sześćdziesiątej piątej rocznicy. I tę księgę chcemy dzisiaj panu profesorowi wręczyć. Przygotowali ją przyjaciele, uczniowie, uczennice, koledzy, znajomi. I mamy nadzieję, widzę po minie pana profesora, że udało nam się utrzymać to w tajemnicy, co się rzadko zdarza. Proszę państwa, Jan Rydel jest nie tylko działaczem sieci, nie tylko ekspertem od spraw, które dzisiaj były przedmiotem tej konferencji, nie tylko dyplomatą w szerokim tego słowa znaczeniu, ale także i uczonym. I w świecie uczonych w Polsce jest taki zwyczaj, myślę, że też i poza Polską, że rocznicę czci się właśnie księgą. W taki sposób, Janie, chcemy podsumować twoje pracowite życie, te lata, które poświęciłeś, jak nam o tym mówi tytuł tej książki, i polityce w szerokim tego słowa znaczeniu, i nauce.
Jan Rydel, proszę Państwa, urodził się, no nie w Rydlówce wprawdzie, w Krakowie, ale jest związany z Bronowicami i e, polskim e, uczestnikom tego kongresu. Nie muszę mówić, z czym się kojarzy Rydlówka. Dla naszych zagranicznych przyjaciół e, powiem tylko tyle, że Rydlówka, dwór pod Krakowem, dzisiaj już w granicach Krakowa, to jest miejsce magiczne. To jest miejsce, w którym odbyło się wesele. Wesele pradziadka Jana Rydla, syna profesora Uniwersytetu Jagiellońskiego z córką chłopa z Bronowic, z tej wsi. Równo sto dwadzieścia cztery lata temu. I przyglądał się temu Jan Wyspiański, jeden z najwybitniejszych polskich artystów w szerokim tego słowa znaczeniu, i napisał sztukę, która jest narodowym dramatem pełnym symbolicznych i fundamentalnych pytań, także o przyszłość. I to się wiąże także i z tą dzisiejszą konferencją i dyskusją przed chwilą. Proszę Państwa, nie umiem wytłumaczyć tego fenomenu tak jak pan profesor Jan Rydel, wiele razy słyszałem go, jak tłumaczył naszym zagranicznym przyjaciołom, na czym polega fenomen wesela. Skupię się zatem krótko na karierze naukowej pana profesora. Oczywiście trudno się dziwić, że wybrał studia historyczne z takim bagażem. Skończył je u profesora Mariana Zgórniaka w Uniwersytecie Jagiellońskim w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku i został zatrudniony jako asystent. Skończył je pisząc pracę magisterską o wojnie w Mandżurii w latach tysiąc dziewięćset cztery do tysiąc dziewięćset pięć. I zainteresowanie historią wojskowości miał zawsze. Najpierw zaczęło się od Mandżurii, potem badał armię i historię wojskowości głównie Austro-Węgier. Jego rozprawa doktorska dotyczyła oficerów, to znaczy generałów i admirałów w służbie państwa monarchii habsburskiej i państwa austro-węgierskiego w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset osiemnaście i doktorat pod takim tytułem obronił w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. I tu, proszę Państwa, już zbliżamy się do momentu przełomowego w historii Polski. Jan e, zaangażował się w ten proces, e, który zakończył się wolnymi wyborami i upadkiem P R L-u, odzyskaniem pełnej niepodległości. Nie zahamowało to jego kariery naukowej, bo Galicja, bo historia wojskowości, historia monarchii habsburskiej nadal była przedmiotem jego studiów. Proszę Państwa, potem zainteresował się oczywiście Drugim tematem to jest drugą wojną światową i historią powojenną. I habilitację, którą uzyskał w dwa tysiące pierwszym roku, poświęcił tak zwanej polskiej strefie okupacyjnej w północno-zachodnich Niemczech, tematowi zupełnie w polskiej historiografii nieznanemu. Na tej podstawie w, tysiąc, w dwa tysiące pierwszym roku uzyskał stopień doktora habilitowanego. I to się zbiegło w czasie z początkiem kariery dyplomatycznej kolegi Jana. Dlatego ta książka, proszę Państwa, ma tytuł Bronowice, Kraków, Berlin. I o tym, co w Berlinie, pewnie lepiej opowie nam kolega Rafał.
Tak, bo pan profesor Noga dotarł do dwa tysiące pierwszego roku, czyli do momentu, kiedy pan profesor Rydel wraz z rodziną przejechał do Berlina, żeby pełnić tam rolę attaché kulturalnego ambasady polskiej w Berlinie. No i tam się spotkaliśmy, tam pracowaliśmy razem. Tam też pan profesor ciężko pracował na to, żeby wspierać, poprawiać, rozwijać relacje polsko-niemieckie. To nie był pierwszy raz, kiedy pan profesor się tym zajmował, ale pierwszy raz, kiedy zaczął się tym zajmować oficjalnie jako reprezentant Polski, jako dyplomata. To trwało cztery i pół roku. Potem państwo Rydlowie wrócili do Krakowa i po, po kilku latach różnych form aktywności naukowej i wspierania na początku Europejskiej Sieci Pamięć i Solidarność, której, której okres tworzenia się, długoletni okres tworzenia się przypada na czas między dwa tysiące pierwszym a dwa tysiące piątym, a potem rozwoju między dwa tysiące piątym a dwa tysiące dziesiątym. W tym czasie cały czas pan profesor w taki lub inny sposób wspierał nas swoją radą, ale jeszcze nie był członkiem sieci formalnie. No. To się stało dopiero po katastrofie smoleńskiej w dwa tysiące dziesiątym roku. Pan profesor zastąpił w roli koordynatora Europejskiej Sieci Pamięć i Solidarność zmarłego w katastrofie smoleńskiej Andrzeja Przewoźnika. I od tego czasu, te ostatnie kilkanaście lat, duża część aktywności profesora Rydla związana jest z projektami Europejskiej Sieci Pamięć i Solidarność, co macie Państwo okazję obserwować. Większość z tych zdjęć, które Państwo widzicie w tej chwili, to są zdjęcia z różnych form działalności pana profesora w trakcie Europejskiej Sieci Pamięć i Solidarność. Warto też wymienić tutaj bardzo y, dużą aktywność Jana Rydla w towarzystwach polsko-niemieckich. Przez kilka lat był przewodniczącym towarzystw polsko-niemieckich. Działał także i działa do dziś w radach doradczych międzynarodowych gremiów przy, oboz- przy miejscach pamięci po byłych obozach koncentracyjnych Bergen-Belsen i Mauthausen, Gusen. Ja myślę, że to jest dobry moment na to, żeby panu profesorowi tę obiecaną książkę wręczyć. Drodzy Państwo, przez ostatnie prawie dwa lata, półtora roku pracowaliśmy, jak widać, skrycie nad tym, żeby dzisiaj można było tę książkę panu profesorowi przekazać. Janie, mamy więcej egzemplarzy, ale to jest pierwszy dla ciebie.
Jaka gruba, dzięki.
pięćset trzydzieści stron. Oczywiście, oczywiście, oczywiście. Zanim, zanim, zanim oddam głos panu profesorowi, chciałbym jeszcze kilku osobom podziękować, które doprowadziły do tego, że ta książka mogła powstać. I wymienię ich nazwiska. Pani Annie Michalskiej, pani Małgorzacie Pakier, pani Izabelę Ryskał-Rydel, panu Piotrowi Rabiejowi, pani Ewelinie Szpak, panu Antoniemu Zakrzewskiemu i pani Barbarze Welsh. Bardzo dziękuję. Janie, the floor is yours.
Dziękuję. Proszę Państwa, potwierdzam, że zostałem zaskoczony w stu procentach. Nie wiedziałem o niczym. Rozumiem, że moja żona coś wiedziała na ten temat, ale, <laughs> ale, ale ja, ja jestem kompletnie nieświadomy. O, ogromnie dziękuję. Wielokrotnie sobie myślałem, pisząc artykuły do podobnych ksiąg, ach, ja takiej nie będę miał. <laughs> Zaskoczyliście mnie Państwo niezmiernie miło. Rzeczywiście no, walczymy na tym, na tym pograniczu historii i polityki, próbujemy robić, co się da. Ciekaw jestem zawartości tej książki, patrzę na nią z wielkim apetytem już w tej chwili. I brakuje mi słów, prawdę mówiąc.
Tego się spodziewaliśmy i nawet trochę liczyliśmy na to. Chcieliśmy, żebyś się nie przygotowywał do, tej, do tego wystąpienia.
Tak, tak. No.
To jest dobry, dobry moment na to, żebyś się ucieszył tym, przeczytał, zobaczył, jakie grono autorów tutaj jest.
Tak.
To, to będzie dodatkowa niespodzianka, jak, jak sądzę.
No, niesłychane, tak, tak.
Książka jest do kupienia, gdybyście Państwo byli zainteresowani, to to jest możliwe.
Oj.
Chętnie zbierzemy listę, można się na recepcji zgłosić, podać swoje imię i nazwisko i my tę książkę wyślemy, wcześniej kontaktując się z Państwem. Książka wczoraj przyjechała z drukarni, dlatego nie mamy całego, całego, całego nakładu oczywiście tutaj na miejscu.
Niesłychane, no jestem głęboko poruszony. Rzeczywiście, że zerknąłem w tej chwili na spis treści, to jest... Nie, chyba nie zasłużyłem. <laughs>
Chyba tak, bo nikogo nie zmuszaliśmy do tego, żeby napisać coś do tej książki. Książka jest w kilku językach. Są teksty po niemiecku, po polsku, po angielsku, a nawet jeden po francusku. Dlatego każdy z, pań, z Państwa może czyta, coś znaleźć dla siebie. Janie, bardzo Ci dziękujemy za wszystko. Bardzo Ci dziękujemy za ten czas. A, państw, a Państwa wszystkich zapraszamy w tej chwili na przyjęcie, na przerwę, na dwugodzinną przerwę, bo po tych dwóch godzinach zapraszamy tu, do tej sali, na koncert. Dziękuję bardzo.